Zaczynam. Jeszcze, jeszcze. O, już druga osoba. Dobrze, to już, już, już. O, jest Oleńka, cudownie. Dobrze, kochani, ja nie pamiętam, czy o, o Boznańskiej Oldze mówiłam. Sama się gdzieś y, trochę y, tak grałam Boznańską, to właśnie na zaproszenie Agnieszki Laskowskiej y, w takim, na takim spotkaniu grałam malarkę. No i potem obejrzałam taki film właśnie, mm, znaczy nie film, tylko spektakl, y, właśnie też opowiadający o Oldze. No i właśnie tutaj mam obraz y, z wielkich malarzy, ich życie, inspiracje i dzieło. O, już parę osób dołączyło, cudownie. I to jest obraz taki z późnego okresu Boznańskiej, kiedy ona już malowała takie rozmyte plamy barwne. To jest takie nawiązanie do impresjonizmu. Tutaj jest dużo właśnie takiego impresjonistycznego złapania. Ona nie lubiła się z Pankiewiczem, dlatego że Pankiewicz był taki precyzyjny. Zresztą potem jego uczniowie też się zbuntowali, wyjechali do Paryża. A Boznańska właśnie chciała rozmycia, bo jej nie chodziło o ten realizm taki totalnie idealnie. Zobaczcie, tutaj na przykład jest ucho zakryte, jest kontur delikatnie rozmyty. Natomiast precyzyjne są tylko źrenice oczu, bo to one mają zwracać uwagę.
Włosy są rozmyte, są plamą barwną. Boznańska od początku, od pierwszego, gdyby na przykład po niej miało zostać jedno dzieło, właśnie to, które zresztą będzie mi przyświecać, bo będę właśnie pracować nad takim obrazem olejnym, nad którym przerwałam pracę i teraz chcę do tego wrócić i właśnie to, ten obraz mnie szalenie zainspirował do tego, żeby, żeby nie iść, zresztą może zrobię taki filmik, jak, jak to maluję, żeby nie iść w kierunku y, takiego, żeby prze, przekroczyć, transformować ten realizm, bo widać, że ona ma doskonały warsztat. Mówię, żeby po jej odejściu jeden artysta, powiedzmy, odchodzi, wszystkie dzieła, nie wiem, spłonęły albo coś się z nimi stało i zostało jedno dzieło. To takie dzieło jak to tutaj Boznańskiej wystarczy, bo w tym jest wszystko. Zobaczcie, w tym jest, gdyby zabrać sobie te oczy tutaj, to mamy po prostu zestaw barw. Bardzo zintegrowany, piękny, harmonijny zestaw barw, ale one, każdy impresjonista takiego średniego formatu mógłby sobie coś takiego namalować, ale ta siła spojrzenia, która tutaj się pojawia, jest czymś zupełnie innym, jakby zaprasza nas do wnętrza. Te, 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 te wizerunki, jakie stwarza czasami hipnotyzujące Boznańska, one mówią o tym, co najważniejsze. Ona, ona chce uniknąć wszystkiego, co rozprasza, dlatego też harmonia koloru, barw jest bardzo taka zrównoważona. Tutaj nie ma zbędnych plam. Praktycznie zobaczcie wszystko, na przykład na tym obrazie, to taki ukłon w stronę Ani, która mi mówi, że lepiej na jednym obrazie się pochylić, niż tak migać wam obrazkami jak ostatnio z internetu. Także wolę sobie zatrzymać się, bo tutaj mam natchnienie, żeby wam coś powiedzieć, bo tak naprawdę jakbyśmy przeanalizowali tylko kolorystycznie ten obraz, to mamy, mamy coś takiego jak, e, zobaczcie, właściwie wszystko, gama, cudowna gama błękitów, zieleni, taki relaksujący klimat złamanej zieleni, ciepłej, ciepłej zieleni, chłodnego kobaltu i to wystarczy. Ale plama ciepła, ochrowo, żółtawo, lekko z akcentami różu takiego ciepłego, ona daje takie wrażenie, jakby nad tym łąką czy jeziorem nagle zabłysło słońce i rozbłysło. Czyli jakby w obrazie, który jest portretem, zarazem znajdujemy pejzaż. To jest niesamowite. I ten pejzaż, mówię, żeby wyłączyć te oczy, jeszcze bardziej rozproszyć plamę barwną, to ten pejzaż byłby już satysfakcjonujący dla naszego spojrzenia. Ale my właśnie chcemy iść, iść dalej. Nawiązywała kontakt, żeby się jakoś tam yy, pojawiała, żeby się niemal poruszała w tych koronkach, w tych, w tych atłasach, ażurach. Louis Vauxcelles yy, napisał o niej: co za artystka, słynna Polka prześladuje nas, doprowadza do obsesji, oczarowuje.
E, tak, no więc tak, tak pisali. E, tak. Wspaniała ta szara koronka i wspaniałe te błyski, błyski tych światełek. To jest tak namalowane, niby nie namalowane, a namalowane. Jak się powiększy tą plamę, to tam jest właściwie jedno wielkie yy, uderzenia barw na, na plamie, a potem się od, oddala człowiek i nagle widzi rzeczywiście, że, że jest to suknia i to suknia bogata, z takim narzuconym tiulem, z atłasem gdzieś, coś, coś nieprawdopodobnego. Yy, tak, jak to tutaj autor pisze, pani D, yy, pani Dygat jest kobietą, która z wysiłkiem stara się istnieć poza swoją suknią, czy raczej pomimo swej sukni. To jest, dlaczego tak jest tutaj napisane, ponieważ ta suknia jest tak namalowana bogato, przy tym ta róża, no wszystko jest takie wspaniałe, że właściwie gdyby ją ubrać jakoś tak skromniej, to, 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 to nie byłaby tak hipnotyzująca jak ta dziewczynka z chryzantemami, której wystarczyła szaro-bura, jakaś nie, niereprezentacyjna sukienka, żeby ona już ogniskowała nasze oczy. Pracownia, a jeszcze ten obraz, bardzo tutaj fajne powiększenie, to jest w mojej pracowni. Tu widać te okna, które Wam pokazałam z tamtej strony, tu są z odwrotnej i, i, i widać ten krakowski, to jest akurat krakowski obraz, zresztą jest w Muzeum w Warszawie. Widać dużo takiej japońskości, japonizmu w tym obrazie. Tak, ponieważ była znakomitą portrecistką, no to skupiała się dużo na portretach, ale na innych polach też, też działała. No i tutaj mamy również dwa obrazy, które też Wam chciałabym pokazać. Właśnie ten portret, znaczy nie portret, to był prawie jak portret. Niesamowita harmonia barw znowu z tym, te zielenie złamane z oranżem, z czerwienią. To jest wnętrze z kolei w paryskiej pracowni. Pisała, trzeba kształcić oko, dużo pracować, by pogłębić swoje widzenie. Artysta musi mieć olbrzymią wiedzę malarską, by mógł coś zrobić. Tak, to jest ciekawe. Te plamy barwne Boznańskiej to zawsze te kontrast, kontrastowanie z tłem, jakaś taka, tu nie ma, nie ma za dużo tych barw. Jest, jest właściwie dwa przeciwstawne. Tu, tu może nie jest to aż tak wyrafinowane, ta, ten górny obraz. Ten górny obraz mamy tutaj y, właściwie tylko zielenie, natomiast tu, gdzie się pojawia ten oranż, jest to znacznie bardziej y, y, tak, y, y, ciekawe.
Tutaj pisał y, relacja Samlickiego. Rzuca się w oko stary strzęp jedwabiu zielonkawego, który gra wielką rolę jako tło. Gdzie rzucić ok- okiem stoły, stoliki, łóżko, sztalugi, walizy, kufry, piętrzą się dzienniki, porcelana, na wpół zwiędłe kwiaty, szkice lampy, samowar. Nie ma tu żadnego blichtru. Jest to nagie życie bez osłonek. Także właściwie ten obraz to chyba jest najpiękniejszy, jeżeli chodzi o kolor w jej dorobku, taki ciepły, przyjemny w kolorze. Nie, nie jest ponury, nie jest melancholijny, jest właśnie taki jak, jak kominek przy, w smutnym dnie, dniu. Natomiast portrety, portrety, tutaj jest imponujący portret francuskiej pisarki Gabrieli Reveal. Tak. Pisała, pisała artystka, maluje i ledwie widać, że pracuje na portretach, tak leniwie postępują, tyle pracy w każdym z nich. Rzeczywiście ona malowała miesiącami i mnóstwo seansów wymagały te portrety i ona cały czas warstwa na warstwie pracowała, zanim, zanim była zadowolona z obrazu. Także ten portret francuskiej pisarki to była literatka dosyć znana wtedy i obraz jest zdominowany przez wielką plamę takiego dziwnego kapelusza. Widać, że to kobieta stanowcza. I znowu ta świetlista, rozedrgana suknia, szaro-popielata. Panna Boznańska nie portretuje sukni, diamentowej coli, obrazuje uczucia i charaktery. To malarstwo nie szuka upiększenia, lecz prawdy. Taki monumentalny obraz powstał właśnie wtedy, kiedy artystka malowała często postacie na fotelach, kanapach. Tutaj z biegiem lat odrzuca wszystko, co nazwałaby malarskim gadulstwem. Skraca sylwetki do pasa, potem skupi się głównie na twarzach. Zabierając się do portretu, artysta winien sobie zdać sprawę z założenia barwnego modelu, jak go ubrać. Wszystko stanowiło pewną harmonię. Chłodne, rzadkie, omdlałe, omszałe szarości. Tu jest obraz portretowany znowu matka z dzieckiem, ale zupełnie inny w charakterze, bardziej taki, można powiedzieć, smętny. W każdym razie ta czarna suknia tutaj, ale z kolei o ręce, ręce są łagodne. Pisała ona, Boznańska, cóż to za rozkosz malować rękę. Każda ręka ma swój wyraz, temperament, charakter. Jest dopełnieniem psychologicznym twarzy.
Ręce tutaj tej pani hrabiny są bardzo wymowne, takie arystokratyczne. One spoczywają tak delikatnie na, na poręczy fotela, władcza poza, taka zrelaksowana. Właściwie ja jak patrzę na ten obraz, to mam ochotę sobie wyobrazić, że ona siedzi w loży i zaraz tam się odbędzie jakiś koncert, czy, czy balet, czy, czy opera i ona po prostu czeka, jest taką damą już, już trochę w latach posuniętą, ale taką ustabilizowaną. No piękny, piękny obraz, skrótowy, tak. Również portretem można nazwać ten portret wazy, gdzie, gdzie maluje wazę, martwe naturą z, z wazą, też w sposób właśnie takiego lekko z góry ujęcia i tam, gdzie ona chce te szczegóły dodać, tam się pojawiają. Helena Blum napisała przemiany, które niosły nowe czasy, potrafiła wyrazić w swoich obrazach środkami skromnymi. Stworzyła wielkie malarstwo. Tutaj punktem centralnym jest waza, gdzie nie ma źródła światła, raczej jak w ikonie, on świeci od środka i inaczej właśnie reaguje na to światło ta porcelana, inaczej płatki bladych kwiatów. Więc te, te, te oczy zabawiają się tworzeniem kolorów, tonów, yy, półtonów, odcieni, yy, że jakby po to został stworzony ten obraz, dla takiej przyjemności, zabawy, tworzenia tych tonów. Yy, w każdym razie pisał Radomir, daje ona nawet martwym przedmiotom yy, pewną eteryczność wizjonerską, jakąś mglistą powiewność. Martwą naturę nigdy nie zawiesilibyśmy w jadalni, tak pisze. Dlatego, że, no nie wiem dlaczego w zasadzie, ja bym sobie mogła zawiesić. Ale raczej dalibyśmy jej miejsce w pracowni poety, literata, gdzie posłużyłaby niezawodnie za bodziec podniecający wyobraźnię. Tutaj jest jeszcze jeden obraz taki intymny, bardziej taki nieefektowny w kolorze. Często tutaj bez werniksu obraz był taki bardziej niedokończony i często ona nie, nie werniksowała obrazów. Niestety przez to się te prace, prace, prace wcale nie tracą. To znaczy nie niestety, tylko na szczęście, dlatego że ta paleta się rozjaśnia, nie jest taka ciemna, jest bardziej taka jasna, rozświetlona. Bardziej taka ta matowość tych obrazów teraz często malowanych na tekturze jest interesująca, jest taka inna. Żywy człowiek jest dla mnie zawsze ciekawszy niż książki i karawki, tak pisała, ale niemniej ta martwa natura też powstawała, dała jej możliwość skupienia się nad zaletami warsztatu, chociażby żeby wkomponować, tak jak wcześniej w portrecie Newmana, te właśnie historie jak filiżanka. Tu jest artystka w swojej pracowni, tak właśnie w Paryżu.
Wnosi tak osobistą koncepcję portretu, że krytycy nie wiedzą, do jakiej szkoły ją przypisać, napisał Misme, Clotilde Misme, krytyk sztuki w dwunastym roku. Okres monachijski był najbardziej twórczy dla Boznańskiej. Do Wiednia jeździła właśnie, żeby zobaczyć Velázqueza i pisała o nim, jak bliscy są mi Hiszpanie. Tycjan owszem, ale Rafael jest dla mnie suchy. A tego szału z Giocondą nie rozumiem. Dla mnie mogliby jej nawet nie szukać. Nie jestem też nieprzytomna, gdy widzę Rembrandta. <laughs> Także tak, yy, czyli bardziej bliżsi, bliżsi jej byli Hiszpanii i Holendrzy, a Włosi nie. Yy, także styka się też właśnie z malarstwem francuskim Maneta, Moneta, Carriera, Corota, Courbeta, Sisleya, Delacroix, Whistlera. I to rzeczywiście widać w jej, w jej yy, obrazach. Te spłaszczenie koloru mm, obrazu, tu jest jeszcze bardzo fajny obraz, katedra w Pizie. Tak, ta, te spłaszczenie powierzchni obrazu y, tworzy symfonię odcieni i to jest właśnie to, co ją najbardziej interesuje. Y, Pisali różni, że byłam uczennicą Carriera. Tymczasem analogie nie muszą koniecznie wypływać z zależności. Pogląd mój na sztukę skrystalizował się, zanim przybyłam do Paryża. Mordaunt pokazał moje obrazy i chwalił i rzekł, nie mam co dorzucić, ona wie dobrze, dokąd idzie. Tu jest obraz y, dwóch y, sióstr Heleny i Władysławy Chmielarczyk. Y, też taka symfonia blad, bladoróżowa z takimi akcentami, też jakby y, no, japonizującymi y, w swojej kolorystyce. Tak jakoś mi się kojarzy z księgami księcia Genji. Natomiast tak, artystka powiedziała, że ja i impresjonizm to jest absurd. Ona nie, nie czuła się impresjonistką kompletnie. Owszem, fascynowała się kolorem, tą lekkością barwy, nawet też, tylko że to nie, nie o to jej chodziło. U, u impresjonistów postacie są traktowane jako element krajobrazu, a, a Boznańska no, to jest psycholog. Ta wewnętrzna prawda o, o, o sobie. Jej malarstwo stale ewaluowało. Także jak się zdaje, w tej takiej nieprze, nieprzemakalności Olgi na nowinki tkwi jej siła, ale też oczywiście słabość. Przez co ulega smutkom i, i czasami taki wyczuwamy nostalgię w jej obrazach.
No i tutaj właściwie kończy się ta cała taka publikacja nawiązaniem do, do tego dziedzictwa Boznańskiej, ponieważ ona tutaj jest dziewczynka w ogrodzie właśnie Boznańskiej. Była kobietą, której odmówiono miejsca na dwóch wyższych szkołach sztuk pięknych, a później w dwóch jej zaproponowano, tak? Tak, niektórzy krytycy podkreślają, że wartość obrazów jest niewspółmierna do pozostałych, tych, które, które są te naj, najważniejsze, że, że jest taka nierówna. Widzimy, jak upadają durne przesądy, wedle których kobieta miałaby nie posiadać daru ani możliwości twórczych. Tak pisała kobieca prasa francuska międzywojenna. Ona nie podkreślała, że jest malarzem kobietą, ale sam fakt, że ona żyła w pewnej epoce, gdzie była pionierką, no to już, już o czymś tam mówiła. To jest obraz, który warto tutaj przypomnieć, bo to jest Velázquez, którego ona uwielbiała, Diego Rodriguez de Silva, i to jest w Kunsthistorischen Museum w Wiedniu. Zresztą miałam, miałam właśnie okazję to widzieć na własne oczy Velázqueza i ja naprawdę jest absolutnie niesamowity, zwłaszcza jeżeli chodzi o wyraz psychologiczny tych, tych książąt, bo tak jak pisze nade wszystko Velázquez. Zatrzymywałam się tam zawsze, żeby zobaczyć Velázquezy. Marzę o tym, marzyłam, że pojadę, że pojadę do Madrytu. Także rzeczywiście widać wpływ ogromny. Także jak większość impresjonistów uległa fascynacji sztuką japońską i taką orientalizacją swojego warsztatu w ogóle malarskiego, co niekoniecznie się przekłada na, na, na wszystko, ale, ale również takie elementy japońskie też, parasolka nosiła, miała parasolkę, draperię, parawan japoński. Także, także dużo były, były też wpływy impresjonistyczne, były wpływy Velázqueza, były wpływy, ale zachowywała dystans. Również zachwyt budzi jej twórczość Edwarda Villarda, którego zresztą uważała za najwybitniejszego ze współczesnych. O, warto zrobić o nim jakiś, właśnie tak, warto by było. No ale jakiś live kiedyś. Tylko trzeba by było znaleźć to w internecie, bo nie mam jakiegoś albumu. Również ceniła sobie kontrowersyjnego Chaima Soutena i malarstwo jej stoi do, no, w takiej dużej opozycji do sztuki prowokacyjnej.
Ignacy Witz powiedział, że jest to największa polska malarska i malarka, jedna z największych Europy i nie ma w tym żadnej przesady. Ona nigdy nie opowiada historii, pisze Marx Roger. Nie dba o szybki efekt. Obrazy nie są przeznaczone dla spieszących się. Wymagają skupienia i czasu. Nie ma więc wielu uczniów, co prawda kapiści ją podziwiają, ale Wyspiański oddaje jej hołd, pisze: podziwiałem nowe dzieło panny Boznańskiej, malowane doskonale, jako portret wyborny. Jak się tu nie brać do malowania, kiedy panna Boznańska już tak świetnie maluje? Jakże długo trzeba by czekać, zanim by się o coś takiego wykonać umiało. Sam, Boznaj- sam Wyspiański coś takiego pisze, to jest nieprawdopodobne. Tu jest w ogóle obraz Eugena Carriera, dlatego że w u Carriera widziało się następczynię, znaczy Boznańska jako niby następczyni Carriera, ponieważ on lubił takie mgliste, szare tonacje. No a z kolei Pankiewicz, którego nie lubiła Boznańska, bo on był taki, taki sztywny w porównaniu do Boznańskiej, no to jednak jest porównywano teraz po latach do, do dziewczynki z chryzantemami, chociaż oboje się bardzo nie znosili. Bardzo ciekawe. Nie lubili swojego malarstwa. No i tutaj widać rzeczywiście ogromne różnice, jak przedstawiał dziewczynkę właśnie tutaj artysta Pankiewicz, a jak przedstawiała tutaj, zaraz jeszcze wrócę do, do dziewczynki, prawda, to są zupełnie inne, tu jest takie wnikanie, psychologia, a tu jednak, owszem, też psychologia, ale przede wszystkim estetyka, głęboka estetyka, równowaga, harmonia. Oboje zainspirowani sztuką japońską, ale zupełnie inaczej. W muzeach świata we Francji można w Paryżu zobaczyć obrazy Boznańskiej. W Paryżu, w Polsce, w Bytomiu, w Krakowie, w Poznaniu, w Szczecinie, w Warszawie, w Pittsburghu, w Stanach Zjednoczonych i we Włoszech, w Wenecji. I ostatni obraz, którym tutaj ta publikacja się kończy, którą się tutaj posiłkowałam, Dwoje dzieci na schodach w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, gdzie właśnie tutaj jest przypomnienie, że ona nie była przyczyną żadnego skandalu, nie spowodowała rewolucji, nie ulegała modom. Za to była genialną portrecistką i w epoce hałaśliwej, hałaśliwej i, i takiej wielbiącej nowinki, uduchowione, oparte na subtelnej kolorystyce, wyrafinowanej obrazy były czymś wyróżniającym się. Również ona zasadzała się na żelazną konsekwencję swojej, swojej drogi sztuki. Także tutaj w tym, w tym obrazie też te, te dziecko wygląda jak ikona święta, ciemna, yy, ciemna postać z wyłaniającą się w, z jasności aureolą. To jest nawiązanie do, do ikony, do obrazów świętych. Zresztą sama, sama Boznańska siebie postrzegała jak trochę jak taką właśnie yy, zakonnicę. Zresztą namalowała obraz zakonnicy, nawet chyba kiedyś pokazywałam wam.
Także y, dajcie znać, czy chcecie jeszcze drugi odcinek o Boznańskiej, bo jeszcze mam drugą książkę i mogłabym jeszcze zrobić, y, bo jest to rzeczywiście postać niesamowita, ale taka właśnie przez te drugie dno, które widzimy w tych obrazach, że to nie jest tylko obraz dziecka, ale tak jakby uświęcenie, że święte, tak jak Chrystus powiedział, pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, bo dzieci się nie muszą niczego, jakby one są już same w sobie, jak są ma- małe, jeszcze nieskażone światem, one już mają w sobie świętość, już mają w sobie mądrość, doskonałość. Później ten świat z nimi różne rzeczy robi, czasem lepsze, czasem gorsze, a tutaj właśnie ona pokazuje takie dziecko, świętość, świętość niewinności. Też no taka była, to też jest rodzaj takiego autoportretu, każdy portret jest trochę autoportretem, ale yy, znaczy zawsze ma ten element mieszanki modela z portretowanym. Dobrze, dzisiaj trochę przedłużyłam, ale to dlatego, że ostatnio się trzymałam czasu, to trzeba to y, zakończyć. Dziękuję Wam z całego serca i do zobaczenia wkrótce.